Ok, dzisiaj mamy 16 stycznia, 2:20, około 10-11 stopni i robimy u mnie pierwszy przegląd tej zimy, tak? Mamy tutaj jakieś ocieplenia kupione, jakieś przegrody do ula. To są dodatkowe
Pierścień.
pierścienie dystansowe, pięknie. No i co? Pszczółki były przez zimę przeze mnie dokarmiane. Dawałem im taki słoiczek miodu i sobie go jadły. Ogólnie zima tego roku, no to schodziła temperatura gdzieś do 0 stopni Celsjusza. Także nie było w ogóle mrozów żadnych. Jak widzicie, pszczółki tutaj sobie teraz latają. Wczoraj coś tam płućkałem przy samochodzie, to piły wodę. No i coś tam musimy zobaczyć do tego ula, co tam się dzieje.
O, to dokarmianie się dostanie szwagier na internecie.
Za dokarmianie.
No.
A no. Co zrobić? To wszystko pościągamy, żeby nam nie poleciało, tak?
Mhm. Nie, tak nie otwieraj.
Czyli co?
Na razie wyczyść sobie donicę i wyciągniemy ten półkorpus.
Czyli spód?
Tak, zdajemy razem z tym półkorpusem. Może postaw sobie na ten, wyczyścisz donicę i wtedy...
Dobra. Czyli dół otwieramy. Tak dawno tego nie robiłem, że nie pamiętam.
No.
I tu położymy?
I całość, tak. Tutaj chyba powinien się zmieścić, nie?
O kurczę.
No, nawet nie dużo osób, jest bardzo mały.
Ale ciężkie jak cholera.
Chyba się sobie już posprzątało. No.
To co zostało, tak?
Mhm. Ty masz to wiaderko tu sobie.
Wiaderko mamy. Podnieść i do tego przysypać, tak?
Mhm. To one by to musiały wszystko nosić same, nie? A tak to...
Okej, to tą szufladę wyciągniemy może.
Tu woda jest.
Woda jest? Też tutaj. Możemy to...
To możesz umyć to.
Nie wiem, czy to nie jest woda, czy to jest, czy nie jest czasem pozostała część oleju,
Ach, może po jesieni.
którą ja po jesieni.
Jak leczyłeś? No może tak.
Pozostała część oleju, nie?
Takie jest tłuste właśnie faktycznie.
Można, nie wiem, ja to wezmę i ja to umyję po prostu.
No. Mhm, tak.
A tutaj co? Pryskamy to.
No, zdezynfekować to.
Mamy taki sprzęt, Agrosept.
Kończyć się.
Nie powinien być tam. Coś tu słabo idzie. Patrz jak no.
To właśnie teraz sobie kupiłem te drugie donice, żeby wiesz, żeby to sobie na spokojnie umyć, a gdzieś skądś wracają te pszczoły, czyli gdzieś latają.
Będę musiał przynieść chyba. Nie wiem, czy jeszcze mam tą drugą paczkę. No dobra. Jakaś szmata może by się przydała, nie?
No, żeby to przetrzeć. A tu masz jakąś podchodę.
To dawaj tą szmatę. Mam nawet dwie.
Co to było? Teraz.
Ale to pierwsze takie płoty, koty za płoty, jak tego to weźmie się, jeszcze kupi tego kagroseptu. Jeszcze przecież można raz ewentualnie poprawić, nie?
Tak, do takich uli to w ogóle taki roztwór z sody kaustycznej się robi 2% do mycia i fajnie schodzi ten propolis, to wszystko takie, wiesz?
No to tak zrobimy. Myślę, że następnym razem. Dzisiaj to takie chyba pierwsze podejście, w ogóle zobaczyć, co się tam dzieje.
No.
Czyli co, może być?
Mhm.
Kładziemy?
Tak.
Wiadomo, że tutaj jeszcze przyniosłem grabki, żeby pograbić te pszczółki. Prawda?
No ogólnie w tym osyp był mały, ale one chyba sobie już wyniosły na zewnątrz tego część tego osypu, nie? O kur...
O! No nic się nie dzieje. Ok. Czyli kładziemy w tym samym miejscu. To tak jak mówiłem, wezmę, umyję.
Pasujemy.
Czyli co, kładziemy teraz to z powrotem?
I teraz samo to. Bez półkorpusu.
Samo to bez półkorpusu.
Tak.
No to otwieramy.
O.
Słyszałeś, jak tam bzyczą? Jak im tam ruszyłem? Muszę pootwierać, żeby to nie pokitowane. Chyba że razem to weźmiemy. Nie. Ty trzymasz spód. No i co?
No, fajnie, dobra.
Kładziemy to?
Tak.
A jak tam od spodu w ogóle, zobacz, wygląda.
Dobrze, tutaj izolator jest.
No to dobra. No to kładziemy. Nie wiem, chyba dobrze położyłem. Widzicie, jak wyleciały?
Tak, nie wiem, szwagier, czy nie musisz ucinaczek przynieść, wiesz?
Właśnie, obcążki, nie?
Tak, żeby obciąć, jak będziemy wypuszczać matkę, te opaski takie.
Poczekaj jeszcze, zakładać im to? To też chyba nie?
Tak, załóż im trzeba.
Psiknę im jeszcze. No, nie wiem, jestem nieprzygotowany, no.
Dajmy sobie
Myślałem, że to będzie psikać. No ale latają, kurczy syny. Nie wiem, czy mi się to tak uda, czy w ogóle jest sens to wkładać. Jak to była ta strona chyba, nie? Ta strona do środka.
Może im włożyć, tak się uspokoi, żeby ich nie pogniótł.
No, położę im tu. Ajajaj. Dobra. Okej. To co teraz góra?
Tak, przynieś sobie te ucinaczki, żeby jak będziemy wypuszczać matkę, bo tam jest z opaskami związane, żeby to, albo nożyk jakiś, żeby obciąć te opaski z tego izolatora.
Nożyk mamy.
Aha, mamy, no to okej.
Mamy nożyki. To możemy nożyki, damy radę nożykami?
Może damy radę, jasne.
No to dobra. Czyli podnosimy teraz tą górę.
I wypuszczamy matkę, nie?
I wypuszczamy matkę. No, chciałem powiedzieć, że moje ule były w izolatorze. Moja pszczuła. Z izolatorem. Zaraz się przekonamy. Zobaczcie, jak to wygląda. A jak wygląda od spodu? Siedzą od spodu i wtryniają sobie miodek, który im daje. Chyba tak będzie ok. Nie?
Mhm.
Dobra, i co wyciągamy? No i u mnie widzisz, tak to zostało na jesień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mam 8 ramek.
Za dużo ich jest.
Za dużo ramek.
Mhm.
No ale siedzą.
Teraz im trzeba zmniejszyć na wiosnę. Jak chcesz, ja bym zrobił tak, że zobaczył, na ilu ramkach siedzą i na czarno.
No zmniejszymy. Mhm.
Dobra, wyciągaj, żeby ich nie chłodzić niepotrzebnie.
Dobra.
Tą matkę tylko wyciąg, wypuścimy ją. Jak się da.
Ale to będę musiał chyba wszystkie ramki wziąć, przesunąć.
Mówisz?
Nie rozpuściliśmy sobie tego naszego
Dymu.
dymu. Może nie będzie potrzeba. Pierońsko.
No nie wiem, czy damy radę bez dymu.
Wiesz, one mi tu wsiadają. Staram się delikatnie robić, żeby ich nie podenerwować. Na razie jest wszystko, wydaje mi się, że jest pod kontrolą.
Weź sobie tym szpicem podnieś od.
O jest. Przesunęło się.
Mhm.
To jest już najtrudniejsze zadanie w tym wszystkim. Jeszcze spróbuję deczko.
O, izolator też przykitowały do ramki obok.
No nie? No właśnie, dlatego chciałem, bo nie wiedziałem, jak to jest, jak one tam sobie siedzą.
Mhm.